Rysiu, idziemy w tym roku na Giewont? Alpen Challenge?
Tu macie muzeum, przyjechaliśmy w okolice muzeum. Nie wiem, gdzie to się parkuje, ale zaraz zobaczymy. Koliba restauracja.
Dzieci mi kawa.
Chłopy coś robią.
Ale fajna pogoda się zrobiła.
Patrzcie się, jaka pogoda tutaj, kurde, niesamowite. Chodźmy na tą kawę. Tu wszystko pozamykane, ale widać, że Koliba restauracja otwarta. Tu chłopy coś naprawiają, remontują. Jakieś deski przybijają, coś remontują. Tu niedźwiedzia mają. Symbol to niedźwiedź na Słowacji. Idziemy do środka? Prawdziwe dzwonki mają.
Misiu, misiu.
Dobre? Kawka.
Nie jest taki, no, niektóre nie.
Ja rozumiem się
Takie ceny normalne, kawa 2,50 euro. Co tam jeszcze? Jakieś placki 6 euro, gulasz z ziemniakami chyba 9 euro. A tu jest to muzeum, co wam wspominałem wcześniej o nim. To jest Muzeum Orawskiej Dziedziny. Zobaczymy, jak to jest otwarte. Wiadomo, że my są już po południu. To jest zamknięte, a bilety tak kosztują. Adult, czyli dorosły 8 zł, 8 euro, <laughs> kurde, pomyliłem się. Studenci 6 euro i dzieci 4 euro. Tak to wygląda. Fotografowanie plus 4 euro na osobę, czy coś tam. Nie wiem, pewnie nie można nagrywać, no ale zareklamujemy im tutaj. Tak to wygląda mniej więcej. Takie stare chaty są. Godziny otwarcia. Do 17 jest. O, w maju do 15:30. No zbyt dużo stąd nie zobaczymy, ale takie domki są góralskie. Orawskie, o. No widziałem na filmiku to muzeum, to wygląda fajnie, tak wam powiem, że myślę, że warto by było to zwiedzić. Myślę, że bym był chętny nawet skorzystać z tego zwiedzania, gdyby było otwarte. Ale to tak jak wam mówię, że też wam wszystkiego nie mogę nagrać, bo później jaki byście mieli sens tutaj przyjechać. A tak to wiecie, zawsze będzie was ciągło, żeby coś zobaczyć. No nie, żeby coś zobaczyć tutaj, tak? A tak to jakbyście wszystko widzieli na filmiku, to później po co tu pojedziecie, no nie?
Fajnie tu jest. Podoba mi się. I klimat też fajny. Widać, że zachowane wszystko w starym stylu. Zakaz wstępu, czyli tutaj jest jakiś prywatny teren, gdzie pewnie mieszkają ci, co zajmują się tym muzeum. Prawdopodobnie co obsługują tutaj ten teren. Ale i tak powiem wam, że miejsce super, nawet jeżeli byście nie poszli do muzeum, bo tu są takie trasy spacerowe, że wam powiem, że jest co robić, no. Jakbyś chciał pospacerować, poodpoczywać sobie tak na świeżym powietrzu, praktycznie w ogóle samochody nie jeżdżą. Wiecie, idziesz sobie, słychać pięknie, woda szumi. No mega miejsce. Fajny zetor. Patrzcie, do wyciągania drewna z lasu. O. Pewnie jakbym tam wszedł, to by nawet nie zauważyli. Ale nie będę <laughs> chodził, <laughs> bo są zajęci. Mają swoje życie, tak samo ludzie odpoczywają. Fascynujące jest tutaj to co wam powiedziałem, że nie ma w tych potokach, w tej wodzie żadnego śmietka, nawet najmniejszego. Ta woda jest krystalicznie czysta. Tak wam powiem. Tutaj coś budują. Jakąś altankę czy coś.
Pewnie jakąś altankę robią, tak mi się wydaje. O, a tu są pokoje. Jakby ktoś chciał, to macie namiary. Mega ubytowanie SK. Chata Jasenica. To jest to miejsce. Centralnie w górach, powiem wam. Tu zaraz jest parking i tam zaraz są te. Tam się zaraz idzie na Rohacze. Dosłownie kawałek. Zresztą widać, jakie tu kamienie. Tak wygląda Słowacja. Miejscowość Zuberec. My jesteśmy koło Muzeum Orawskiej Dziedziny i słuchajcie co, wszystko wam podlinkuję w Google Maps. To będzie zrobione w opisie filmu. Także wchodzicie w opis filmu, klikacie w linka i otwierają się wam Google Maps. I gdzie byłem, lokalizacja. Także we wszystkich ostatnich vlogach to dodaję, żebyście mieli ułatwione znalezienie miejsca, gdzie aktualnie jestem na filmie. I tak będę chciał to robić, żeby właśnie każde miejsce, które odwiedziłem, było podlinkowane. Nawet w Zakopanem, czy w Białym Dunajcu i tak dalej. No a tutaj taki przystaneczek, rzeczka i droga, a samochodów brak. Jak na razie, odkąd nagrywam, jeszcze nic nie przejechało. Pięknie. Nic tylko cieszyć się tym szumem wody, tą naturą. Słuchajcie, to już będzie niedługo koniec filmu, ale chciałem wam tylko tyle powiedzieć, że napiszcie komentarz, czy lubicie odwiedzić Słowację i gdzie przyjeżdżacie.
My jesteśmy dzisiaj w rejonie Tatr Zachodnich. Wiem, że wszyscy jeżdżą we Wysokie Tatry, ale jak ktoś chce ucieknąć od zgiełku tłumów, od zgiełku ludzi i pobyć w ciszy, to myślę, że tutaj jest najlepsze miejsce. Zwłaszcza przed sezonem to nikogo nie spotkacie, a jakbyście się kawy chcieli napić, to i tak jest kafejka, znaczy restauracja jest otwarta. A co miałem jeszcze dodać? A stąd jest blisko do Twardoszyna, nad jezioro Namiestowo i w różne rejony, które są bardzo ciekawe i interesujące. Nawet takie Muzeum Kawy. Nagrałem vloga, ale go nie wrzuciłem, bo gdzieś zapodział się mi na karcie, ale wiem, że jest nagrany i zapomniałem o nim nawet. Muzeum Kawy też jest tutaj. I powiem wam, że bardzo dobrą kawę mają. Także pozdrawiam wszystkich. Zachęcam do komentowania i do następnego. Może jeszcze coś z miasta nagram. Patrzcie się, to drzewo na patyku symbolizuje to, że dziewczyna ma ukończone 18 lat z tego domu lub z tego rejonu, z tej działki. I dawniej to był taki zwyczaj, że właśnie w całej wiosce, jak dziewczyny kończyły 18 lat, dawali te ozdoby przed dom i to było przez cały maj. To było tak, że była taka tradycja słowacka. No to mi ten pan Słowak opowiedział, będzie na filmie, możecie sobie posłuchać, albo już było, bo nie wiem, w którym miejscu to umieszczę, a tutaj muzeum, patrzcie się. Fajnie widać, co nie?
Klimatyczne miejsce, powiem wam. No jeszcze idziemy zobaczyć tamto. Nie wiem, co to jest. Patrzcie się, jaki klimat. Bo ja se tu idę i po prostu nie to, żebym ja coś sugerował, ale furtka jest otwarta do muzeum. <laughs> Nie wiem, jakim cudem to się stało, pewnie wiatr. Wiadomo, że nie będę wchodził tam, no nie, ale furtka jest otwarta, no nie?
A, to jest tam prawdziwy kozy, nie? Tam u góry.
No. Dobra, nie będę tu chodził, bo to nie wiadomo, kto to otwarł. Nie wiem, po prostu sobie zapomnieli zamknąć tego muzeum. Tu jest jakaś scena, gdzie pewnie występy mają czy coś. Idę to zobaczyć jeszcze. Nie no, muzeum spoko. Warto odwiedzić, ja lubię takie rzeczy. A tu jest jakaś i scena. Łostrewki mają tutaj. Coś poukładane, ty. Ale jazz. Nie, to na pewno jakieś tutaj są występy po prostu. Tak mi się wydaje.
I patrzcie się teraz na to. W takie miejsce przyjechaliśmy. Bezpłatny przejazd 10 minut. Dobra, to przejeżdżamy, bo można przejechać. Tu są Rohacze, ale idzie się na Rohacze, ale tu jest chyba Rohaczowa Dolina, a po prostu tutaj sobie można zaparkować też, jak się idzie w góry, no nie? W lecie.
Jeździ.
Tu macie Zakopane, a tu macie Zuberec. Tu jesteśmy. O. Powiem wam tylko tyle, że zimno. Chłodno tutaj już jest. Czuć ten śnieg, co leży w górach. Tu odkryliśmy jeszcze lepsze miejsce. Tam jest kapliczka, widzieliśmy z Janem Pawłem II.
Już wam to pokażę, ale tu można sobie przyjechać, bo tamten parking jest płatny i powiem wam, że chcieliśmy sobie popatrzeć na te góry i pospacerować. Tam jest 2 euro chyba za godzinę, ale tutaj wam powiem, że jest miejsce petarda, bo tu można przyjechać i widok na góry stąd jest oszałamiający. Powiem wam, że zaraz to zobaczycie. Przez las tylko przez te drzewa przejdę i patrzcie się na to. To jest, kurde, niesamowite. Wiadomo, że to nie jest Giewont i to nie jest Zakopane, ale też jest pięknie, powiem wam. Już się trochę chmurzy, bo ma chyba padać. Po południu nie jestem pewien, ale bardzo ładnie stąd widać.